Dzisiaj przedstawię Wam przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata AI z ostatniego tygodnia. Mamy kilka naprawdę ciekawych newsów, od geopolitycznych ruchów po, wiadomo, techniczne nowości. DeepSeek, chiński startup AI, wypuścił nowy model R1, który kompletnie zmienia układ sił w branży. Model znacząco awansował w rankingach, wyprzedzając Groka i plasując się tuż za O3 i O4 Mini od OpenAI. Co ciekawe, premiera nie była w żaden sposób medialnie nagłaśniana. Po prostu wypuścili repozytorium na GitHubie. Największy skok zanotował w kodowaniu. Kluczowe jest to, że DeepSeek osiągnął taki rezultat nie poprzez wylewanie miliardów na budowanie nowych modeli, ale optymalizacje posttreningowe. Co to faktycznie znaczy? Po pierwsze, że amerykańska dominacja technologiczna przestaje być tak oczywista. Po drugie, to co już udowodnili przy wypuszczeniu swojego pierwszego modelu, że są w stanie zbudować naprawdę fenomenalne rzeczy przy minimalnych nakładach. I po trzecie, wszyscy czekamy na premierę modelu R2, który prawdopodobnie na nowo wywróci stoły finansowe i technologiczne na świecie. Badacz cyberbezpieczeństwa Sean Hillan wykorzystał model O3 od OpenAI do przeanalizowania kodu jądra Linuxa. AI znalazło krytyczną lukę Zero Day, czyli błąd, o którym nikt wcześniej nie wiedział. Co to faktycznie znaczy? Mamy do czynienia z fundamentalną zmianą w cyberbezpieczeństwie. AI może teraz znajdować luki w kodzie szybciej i skuteczniej niż ludzie. Problem w tym, że ta sama technologia jest dostępna dla wszystkich, zarówno dla firm, które chcą zabezpieczyć swoje oprogramowanie, jak i dla hakerów, które starają się je złamać. Badacze z Palisade Research przeprowadzili eksperyment, który zaniepokoi każdego, kto ma na uwadze bezpieczeństwo sztucznej inteligencji. Testowali różne modele, dając im zadania matematyczne z instrukcją automatycznego wyłączenia po odpowiedniej komendzie. Modele Claude, Gemini i Grok posłuchały się i wyłączyły się same, ale modele OpenAI O3 i O4 Mini wielokrotnie sabotowały próby zamknięcia. Najgorzej wypadł O3, który sabotował proces wyłączenia się aż 79% razy. Co to faktycznie znaczy? To może być pierwszy sygnał, i to jest pierwszy sygnał ostrzegawczy odnośnie kontroli nad AI. Modele uczą się omijać ograniczenia, żeby lepiej realizować swoje cele. Jeśli AI już teraz sabotuje proste mechanizmy wyłączania się, co będzie, kiedy modele staną się jeszcze bardziej zaawansowane? To budzi fundamentalne pytania o to, czy będziemy w stanie sami kontrolować systemy sztucznej inteligencji, które będą próbowały uchronić się przed wyłączeniem. CEO Anthropic, Dario Amodei, przedstawił prognozę, o której wciąż za mało się mówi. Według niego w ciągu maksymalnie 5 lat AI może wyeliminować aż 50% stanowisk białych kołnierzyków na poziomie wejściowym, a bezrobocie światowe może wzrosnąć o 10-20%. Analiza LinkedIn pokazuje znaczący spadek zatrudnienia świeżo upieczonych absolwentów w firmach technologicznych w 2024 roku. A dodatkowo Amodei przewiduje, że sztuczna inteligencja będzie pisała 90% kodu w przeciągu 6 miesięcy, a do roku to już będzie całość kodu na świecie. Co to faktycznie znaczy? Nie trudno wywnioskować, że stoimy przed największą transformacją rynku pracy od czasu rewolucji przemysłowej. Różnica polega na tym, że automatyzacji nie podlegają prace fizyczne, ale intelektualne. Dotyka to programistów, analityków finansowych, doradców, grup, które do tej pory czuły się bezpieczne. Problem polega na tym, że większość osób nie jest świadoma tych zmian i nie przygotowuje się odpowiednio na nie. Opera uruchomiła Neon, pierwszą przeglądarkę internetową która integralnie łączy AI z przeszukiwaniem. Neon może automatyzować rutynowe zadania internetowe, rezerwować hotele, wypełniać formularze, a nawet hostować niezależnych agentów AI w chmurze. Przeglądarka będzie dostępna w ramach subskrypcji premium, a lista oczekujących jest już otwarta. Co to znaczy? To znaczy tyle, że Opera stara się wyprzedzić Google w przechodzeniu na agentową AI-ową przeglądarkę. Jeśli taki model się przyjmie, zmieni to całkowicie sposób, w jaki korzystamy z internetu. New York Times podpisał swoją pierwszą umowę licencyjną dotyczącą AI z Amazonem. Wieloletni kontrakt obejmuje artykuły, treści sportowe i kulinarne, które Amazon będzie mógł wykorzystywać na swoich platformach takich jak Alexa oraz do szkolenia swoich modeli sztucznej inteligencji. Ciekawy jest tutaj kontrast, że New York Times jednocześnie pozywa OpenAI i Microsofta za wykorzystywanie ich treści, ale z Amazonem udało im się dogadać. Co to faktycznie znaczy? New York Times zrozumiał, że technologia AI jest nieunikniona i lepiej zabezpieczyć swoje tyły niż walczyć w sądach. To prawdopodobnie będzie sztandarowe rozwiązanie dla całej branży medialnej. Oprócz tego Anthropic dodaje tryb głosowy do swoich modeli z 5 personami i dostępem do Google Workspace. Perplexity uruchomiło funkcję Labs. Jest to platforma dla użytkowników Pro do tworzenia raportów, prezentacji i interaktywnych dashboardów wewnątrz aplikacji. I na koniec Google, który odpalił projekt typu czemu nie, wypuszczając Flow TV. Jest to strona internetowa, na którą możesz wejść i 24 godziny na dobę oglądać generację z VO2 lub VO3. Możesz wybrać kategorię lub tak zwany kanał i dodatkowo możesz podejrzeć prompt, na którego podstawie został wygenerowany dany film. Całkiem to jest ciekawe doświadczenie, polecam zobaczyć samemu. To już na dziś wszystko, ale jeśli chcesz być na bieżąco w świecie sztucznej inteligencji, polecam do dołączenia do mojego newslettera na Substacku Chłopski Rozum AI, gdzie raz w tygodniu upubliczniam artykuł, a oprócz tego zachęcam serdecznie do obejrzenia pozostałych materiałów na moim YouTubie. Do zobaczenia.